Cześć, znowu ja, znowu nasza darmowa kampania wyborcza. Przypominam, że ubiegam się o fotel prezydenta Warszawy, ale ubiegam się przede wszystkim o to, żeby mnie wysłuchano, żebyście wy mnie wysłuchali, bo ja jestem głosem tych, którzy nie mają głosu. Ja jestem głosem tych, którzy są niewidzialni. Ja jestem głosem tych, których system krzywdzi i o których nikt się nie chce upomnieć, bo to może zbyt nudne, zbyt żmudne, a może nie zechcieli się dowiedzieć ci wszyscy kandydaci, którzy obiecują złote góry, którzy obiecują kolejne cuda infrastruktury, nie zechcieli się dowiedzieć, że jakaś rodzina mieszka w 8 osób w 18-metrowym pokoju. Ostatnio działacze opozycji wystosowali list do policji z prośbą, żeby się zbuntowała policja i przeszła na stronę opozycyjną. To ich prawo, imać się wszelkich sposobów. Ale co ciekawe, oni nie zechcieli zauważyć, że policja protestuje, ponieważ od wielu lat nie jest realizowana ustawa o policji, która nakazywała podwyższenie pensji policyjnych w miarę jak rosną koszty utrzymania. I tak sobie zadaję pytania, jak można napisać do jakiejś grupy zawodowej apel, nie interesując się kompletnie sytuacją tej grupy zawodowej, mając ją tak naprawdę głęboko w nosie. W takim programie telewizyjnym, w którym to omawialiśmy, nazywa się to Woronicza 17, przedstawiciele PiS mówili, że gratulują policji, że zachowała się profesjonalnie, czyli że stłumiła kolejny jakiś protest, a myślę, że lepiej by podziękowali, gdyby zaczęli się przymierzać do realizacji postulatów, bo bardzo wielu policjantów korzysta z pomocy społecznej. Sam wspólnie z naszymi kolegami i koleżankami z Ruchu Sprawiedliwości Społecznej blokowałem eksmisję policjanta z półtorarocznym dzieckiem. Na koniec tej blokady ja widziałem policjantów, których przybrał se komornik jako asystent, nie wiedzieli, gdzie oczy podziać, bo mieli wyrzucać kolegę. A ten policjant powiedział do syna: Damianku, zrób papa komornikowi. I Damianek półtoraroczny zrobił papa i komornik na szczęście odszedł jak niepyszny, odstępując od czynności. Zauważyłem, że troszkę się nas już boją przedstawiciele prawicy, przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości. I zaczynają atakować we właściwy sobie sposób który się opiera na mieszaninie arogancji z ignorancją. Nie tylko nieznajomość historii naszej skrajnej prawicy nie przeszkadza, ale wręcz pomaga w mieszaniu pojęć, a wszystkim w czynieniu mętlików w ludzkich głowach, bo nie wszyscy uważali na lekcjach historii, a te lekcje historii też są coraz bardziej odległe od obiektywizmu. Otóż polska historia składa się nie tylko z ruchu narodowego, nie tylko z prawicy, nie tylko z Romana Dmowskiego, ale i z lewicy. Mamy stulecie niepodległości, której by nie było, gdyby nie Polska Partia Socjalistyczna, gdyby nie jej organizacja bojowa, gdyby ktoś kiedyś, mam na myśli Okrzeję, Stefana Okrzeja, nie rzucił bomby w cyrkule carskiej ochrany i o włos zmieniłaby ta prawica nazwę ulicy Okrzei, bo to przecież lewicowiec, w dodatku używający przemocy, a więc zapewne terrorysta. Ale jednak w IPN-ie przeważyła opinia, że carat nie był nasz. Ja myślę, że nie można być dzisiaj polskim patriotą, wyrywając w stulecie niepodległości całą historię ruchu robotniczego z naszej pamięci. Całą historię, w której wielką rolę odegrał marszałek Piłsudski, który zanim zrobił zamach majowy i otworzył berezę dla lewicy, kazał się tytułować towarzyszem Wiktorem. No taka jest nasza historia. Piłsudski powiedział, że dojechał, że wysiadł z czerwonego tramwaju na przystanku Niepodległość, ale wszyscy przecież wiemy, że tramwajem żadnego innego koloru nigdy by na ten przystanek nie dojechał. Dla prawicy takiej z czarnym podniebieniem, jak ja to nazywam, czyli bezmyślnej i brutalnej, wygodniej jest mówić, że wszystko, czego nie lubią i wszystko, co jest złe, jest lewicą. A lewica to właściwie komunizm, a komunizm to właściwie stalinizm, zbrodnia i ludobójstwo. No, w takim razie idol prawicowej młodzieży, marszałek Piłsudski, też był zbrodniarzem. To jest dość zabawne, kiedy endecy, czyli czciciele narodowej demokracji i Dmowskiego, składają kwiaty i śpiewają pieśni pod pomnikiem Piłsudskiego, śpiewając również pierwszą brygadę. To można robić tylko rzeczywiście nie znając polskiej historii i tego, że największymi, najbardziej zaciekłymi przeciwnikami politycznymi był właśnie Dmowski i Piłsudski, chociaż obaj dla niepodległości na swój sposób się zasłużyli.
Odrzucenie wiedzy historycznej to jedno, a odrzucenie znajomości i rozumienia pojęć to drugie. Otóż największym przeciwnikiem polskiej lewicy, a ja jestem jednym z jej reprezentantów, przeciwnikiem socjalistów był Leszek Balcerowicz. Leszek Balcerowicz, który zanim zlikwidował w Polsce przemysł i wprowadził masowe bezrobocie i nędzę, i masowe samobójstwa z przyczyn ekonomicznych i niedożywienie dzieci, bo to wszystko są zasługi Leszka Balcerowicza, był towarzyszem, lektorem Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, czyli jak wy mówicie, prawicowcy, komuchem. I co ciekawe, te właśnie były komuchy najgorliwiej służyły Balcerowiczowi w niszczeniu resztek państwa opiekuńczego, przemysłu i czegoś, co jest niezwykle w dzisiejszych czasach ważne. Suwerenności ekonomicznej Polski. Tak, bo kraj, który poddaje się cudzemu dyktatowi, który zaprasza obcy kapitał, żeby go do czysta ogolił, to jest kraj, który samodzielnie i z własnej woli wyzbywa się suwerenności. I my, socjaliści, którzy walczyliśmy zawsze, po pierwsze o wolność naszą i waszą, a po drugie, tak, to ta słynna solidarność międzynarodowa, czy jak ktoś woli powiedzieć, internacjonalizm Kościuszki, Pułaskiego, generała Bema i brygadzistów międzynarodowych Dąbrowszczaków, którzy mierzyli się z faszyzmem w Hiszpanii. Ale wszystkim my walczyliśmy o wyzwolenie społeczne i narodowe. I mam wrażenie, że to zadanie, które stało przed Piłsudskim w czasach zaborów, że to zadanie stoi dzisiaj przed nami socjalistami. Musimy dokonać wyzwolenia społecznego. To, o co walczyliśmy zawsze jeszcze w czasie stanu wojennego, a co nazywaliśmy niepodległością pracy. Chodziło nam o to, żeby w miejscu pracy człowiek pracy był szanowany, godziwie wynagradzany i dopuszczany do współdecydowania. Dlatego największym dokonaniem sierpnia 80, tej naszego karnawału, tej naszej rewolucji, kiedy 10 milionów ludzi się raptem zbuntowało przeciwko systemowi, było wprowadzenie rad pracowniczych. Ponieważ tych dyrektorów z nomenklatury PZPR, którym włosy zaczynały rosnąć na poziomie brwi, bo czoła nie mieli, no nagle ich mogli zastąpić w decydowaniu członkowie rad pracowniczych, a robotnicy nie byli głupi, oni nie wybierali szeregowych pracowników, nie znali na gospodarce, tylko wybierali techników i wybierali inżynierów do rad pracowniczych i ci zaczynali wyprowadzać te zakłady, a mieliśmy przecież bardzo wiele przodujących technologii, chociażby w dziedzinie półprzewodników, Unitrat, CEMI, wiele innych zakładów. Jak dochodzili do głosu inżynierowie, były wielkie szanse na eksport, na rozwój, na wdrożenie innowacji, ale wszystko to zamordował politruk, towarzysz Balcerowicz z KC, który z równą gorliwością wprowadzał tutaj wolnorynkową dyktaturę a la Augusto Pinochet, jak wcześniej krzewił marksizm i leninizm, doradzając Komitetowi Centralnemu. Po prostu są tacy ludzie i do dzisiaj ja ich obserwuję, którzy są dogmatykami, którzy muszą mieć jakąś jedynie słuszną linię partii. Wcześniej tą jedynie słuszną linią partii był marksizm-leninizm, a dzisiaj jest wolnorynkowy kapitalizm, w którym zwycięzca bierze wszystko, a ostatni gryzą psy, w którym ludzie nie współpracują, tylko się wzajemnie zadeptują w dążeniu do bogactwa, czy chociażby przetrwania ekonomicznego. I z tym wzajemnym zadeptywaniem się, z tym uciskiem, który powoduje, że ludzie wyjeżdżają z tego kraju, zwłaszcza ludzie młodzi, żeby ich nie poniżano, żeby ich nie uciskano i żeby ich tak bardzo nie wyzyskiwano. Z tym chcemy walczyć, ale chcemy też walczyć z uciskiem międzynarodowym, który sprawia, że Polska nie jest ekonomicznie suwerenna. Proszę zauważyć, że główne dziedziny, w których akumuluje się kapitał, czyli bankowość, czyli ubezpieczenia, czyli handel wielkopowierzchniowy, w tych głównych dziedzinach, gdzie najszybciej akumuluje się kapitał, importowano, że tak powiem, obce firmy, które ogoliły ten rynek. Ja myślę, że gdybyśmy zaczęli nakładać na nich podatki, gdybyśmy zaczęli naprawdę wyrównywać szanse i przejmować częściowo te rynki i te dziedziny, to oni tak nigdzie nie pójdą, bo nawet jak nie będą nas golić na 90%, tylko na 5%, to wciąż jest to zysk i są chętni, żeby golić nas dalej. Nie jest tak, że tutaj jakieś konsorcja, korporacje czy zagraniczny kapitał jest czymś w rodzaju psa Bernardyna z beczułką koniaku, który ratuje narciarzy, którzy wpadli pod lawinę. Nie, nie. To są ludzie, którzy przychodzą nas wykończyć. Kiedy ja mówię, że my wprowadzimy tutaj podatki od kapitału, prawdziwe podatki od prawdziwego bogactwa, że zaczniemy dzielić sprawiedliwie to, co wspólnie wytwarzamy, to oni mówią, ale przecież oni uciekną. A ja będę stał i machał na pożegnanie. To, że ktoś, kto mnie wyzyskuje, kto mnie goli, kto mnie ograbia z owoców mojej pracy, sobie pójdzie, to jest raczej powód do radości niż do smutku. No przepraszam, po co myśmy oddawali banki, co sami nie umieliśmy zamontować bankomatów? Po co myśmy oddali handel? Żeby nam postawili obrzydliwie blaszaki, obrzydliwe blaszane hale, z których zabierają zyski, które są repatriowane do krajów pochodzenia. Firma Jeronimo Martins, zanim pojawiła się w Polsce, ta od Biedronki, była małym sklepikiem. Dzisiaj jest potężną korporacją, wyrosłą z naszych pieniędzy, z naszych kieszeni. Istotą działania patrioty, socjalisty jest zakrzywienie strumienia pieniądza. Ten pieniądz ciągle tak od nas, a niech on tak wraca. Niech będzie reinwestowany, niech tu zostaje.
O tym oczywiście pan Morawiecki czasami mówi, ale niewiele w tym kierunku robi, bo on jest przedstawicielem tego samego międzynarodowego kapitału i wysługuje się obcym. Tak samo jak jego poprzednik, i Rostowski, i wszyscy inni poprzednicy. I to czas przerwać. Bez ludzi, którzy, tak jak my, reprezentują tych poszkodowanych, tych konsumentów, tych klientów banków, tych dłużników, tych lokatorów, tych wreszcie głównie tych pracowników ograbianych z owoców ich pracy. Nikt tej grabieży nie przerwie, bo wszyscy należą do tego samego spisku, do tego samego układu, w ramach którego firma remontująca w mieście stołecznym mieszkania nie płaci i wygrywa kolejne przetargi. Ja na nich się natknąłem na korytarzu, się tutaj z burmistrzem na Woli, ale oni wykonali kilkanaście remontów i mówią, że pod tym samym adresem jest druga firma, która też nie płaci i też wygrywa. I tak się zastanawiam, ile oni płacą burmistrzowi czy jego kolesiom, żeby ciągle wygrywać, nie płacąc pracownikom. Stąd zresztą nasz pomysł, żeby polikwidować te przetargi, zrobić wydział zatrudnienia w każdej dzielnicy i zatrudniać bezpośrednio. Wtedy miasto wyda mniej i nie będzie paść pasożytów. Pytali mnie dziennikarze ostatnio, dlaczego ja nie uruchomiłem jeszcze takiej pełnokrwistej kampanii wyborczej. Chociaż Jaki i Trzaskowski już to zrobili. Może dlatego, że po pierwsze bardzo jeszcze jestem zajęty pomaganiem ludziom i to jest bardzo trudno się od tego oderwać, bo jak się oderwę, to oni utoną, a ja wiem, że mogę ich uratować. Po drugie dlatego, że przestrzegam reguł. No, kampania się oficjalnie nie zaczęła. Pytają mnie, co ja obiecam, jak zamierzam przebić te wielkie obietnice infrastrukturalne, które czynią ci dwaj główni pretendenci do warszawskiego tronu. No ja powiadam, no nie mogę obiecać promu kosmicznego między lewobrzeżną Warszawą a Pragą, ale obiecam coś o wiele bardziej praktycznego i skromnego. Toaleta w każdym warszawskim mieszkaniu. Pani Hanno Gronkiewicz-Waltz, no nie wypada się chwalić, że Warszawa jest europejską i światową metropolią, skoro tak wielu warszawiaków musi wychodzić ze swoich mieszkań za potrzebą. Żeby pani przybliżyć temat, użyję zwrotu angielskiego. To się nazywa, pani Gronkiewicz, water closet i trzeba go, ten wynalazek upowszechnić, również na pracy. Mamy bardzo wiele do nadrobienia. Będę musiał też trochę opowiedzieć o sobie, bo jest bardzo dużo nieporozumień dotyczących tego, jak lewicowiec mógł być kiedyś w opozycji. Otóż proszę sobie wyobrazić, Że to, co się nazywa socjalizmem, czy jak ktoś woli komuną, to zapewne pod wieloma względami było lepsze dla dużych grup ludności niż to, co jest teraz. Ale z całą pewnością nie był to socjalizm. Ponieważ istotą socjalizmu jest demokracja. Jest władza ludu. Demokracja, władza ludu, że ludzie decydują. I tak długo jak w Sejmie i w samorządzie nie będzie kierowców autobusów, sprzątaczek, sprzedawczyń, ochroniarzy, zwykłych ludzi pracy, tak długo mamy dyktaturę bogatych nad biednymi, zwłaszcza że ci, którzy zasiadają w Sejmie, w samorządzie, kręcą lody z tymi, którzy są grupą trzymającą władzę, bo grupą w istocie trzymającą władzę nie jest ani Platforma, ani PiS, tylko grupa trzymająca pieniądze. I z tą grupą my toczymy walkę, a nie z tymi partyjkami, bo walczy się z panem, a nie z lokajem. Lokajów typu Tarczyński zostawiamy na boku i walczymy z panami, którzy ruszają z góry tym teatrem marionetek, którzy pociągają za sznurki po to, żeby... A Warszawa jest wielką zdobyczą, jest wielkim, tłustym prosięciem do pożarcia dla obu zwalczających się partii. Oni już podzielili te 14 miliardów nie tylko na te księżycowe projekty infrastrukturalne, ale też między kolesi, bo jeżeli zachowają przetargi, zachowają układy, to nie ustanie łapownictwo. Nie wierzę, że w PiSie są jacyś lepsi ludzie. System trzeba zmienić. Ma nie być powodu do sięgania do naszych kieszeni. Trzeba go uprościć. Trzeba sprawić, żeby ludzie w Warszawie zarabiali więcej, a miasto wydawało na ich pracę mniej. Co to znaczy? Trzeba wyeliminować pośredników, którzy nic nie robią, leżą i pachną. Przypomnę naszą wielką walkę o sklepy w przejściu podziemnym. Operator, który nawet nie poddany był żadnemu przetargowi, płacił do miasta 2 zł z metra, a od sklepikarzy zdzierał do 100 zł z metra. Oczywiście my jako klienci musieliśmy płacić drożej za towary. Kupcy już tego nie wyrabiali, a kiedy się zbuntowali, wysłano przeciwko nim policję, straż miejską i ochronę, żeby obronić przywilej pasi brzucha, który nic nie robiąc zgarniał nasze pieniądze. Wystarczyło posadzić panienkę czy pana z bloczkiem kwitów, kasa przyjmie. Ludzie płaciliby grzecznie 20 zł z metra, miasto by zarabiało 10 razy więcej, kupcy by wydawali 5 razy mniej, a ich klienci również mogliby zrobić tanio zakupy. I tak jest z każdym przetargiem, i tak jest z każdą działalnością. My to chcemy ukrócić. Oczywiście ktoś powie, Ikonowicz, co ty tutaj podskakujesz, przecież nie wygrasz tych wyborów i tego nie zrealizujesz. Po pierwsze, nigdy nie mów nigdy. Ostatnio dzieją się ciągle rzeczy, które nie miały prawa się zdarzyć. Jeżeli taki kretyn jak Donald Trump został prezydentem największej potęgi na świecie, to wszystko jest możliwe, również pozytywne, a nie tylko negatywne niespodzianki.
A po drugie, ja biorę udział w tej kampanii nie tylko po to, żeby wygrać, chociaż jak każdy chce wygrać, ale po to, żebyście mnie słuchali, bo ja mówię w imieniu tego człowieka, którego wczoraj wyrzucono ze schroniska dla bezdomnych, bo zwlekał z opłatą za pobyt, a jest to człowiek przykuty do wózka inwalidzkiego. W imieniu tych i wszystkich innych oszukanych i obrabianych na co dzień z owoców ich pracy, z ich majątku, warszawiaków, mówię dzisiaj do was i będę mówił przez całą kampanię i będę zawstydzał moich konkurentów, którzy nie mają pojęcia, w jakim mieście i w jakim świecie żyją. Być może jest im za dobrze, a może nie interesują się, drodzy przyjaciele, waszym losem. Ja się nim na co dzień zajmuję i to jest dowód, jak bardzo się tym przejmuję. I to moje przejęcie i ten mój przekaz jest nieustający i mam nadzieję, że po ostatnich kłopotach technicznych pobijemy kolejny rekord oglądalności tego niezależnego i buntowniczego kanału, jakim jest moja transmisja na żywo. W następnym odcinku pojawi się osoba niezwykle przez was lubiana, społecznik, ale to już się wyjaśni za tydzień. Do widzenia. Wracamy do transmisji z Berlina, bo ja jestem wielkim kibicem i miłośnikiem lekkiej atletyki. Także bardzo się poświęciłem się oderwać od transmisji, to wszystko mam powiedzieć, ale to było tak ważne, że musiałem. Dobranoc.